Siemanko, witamy na kanale wlodipawel87. Dzisiaj zagramy sobie w Plants vs. Zombie pierwszą część na Xbox One. Zagramy wraz z Marcelem, zagramy split screena, czyli podzielony ekran. Marcel, wybierz jakiś etap i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że się będziemy fajnie bawić, co nie?
Mhm. Tak.
Fajnie, nie?
Mhm.
Super. To jest chyba twoja ulubiona gra.
Mhm.
To dobrze. Ale mam głośno słuchawki, nie wiem, gdzie je przyciszyć, ale to nic. Jakoś damy radę. Oczy cię bolą?
Mhm.
Nie, no to dobrze. Jedziemy z koksem, nie Marcel?
Mhm.
Pomachaj im tu, siema. Dobra, wybieramy wariata. Ja gram peashooterem.
Ja jedzącym.
Ty już wybrałeś?
Mhm, jedzącym.
Tylko se czapkę ubiorę. Go, okej, lecimy.
Jedzącym jestem.
Czy ja muszę sobie odchylić ucho, bo mam co?
Co? Ja jestem jedzącym.
Jesteś jedzącym?
Mhm.
Dobra, dawaj, ogród siejemy. Pam. I na czym to polega? Split screen, podzielony ekran. Będziemy bronić czego?
Ogrodu.
Będziemy bronić ogrodu. Za chwilę mamy next wave, czyli następne nadejście, następny atak, następna fala. Dokładnie tłumacząc, co nadchodzi za 20 sekund. Nie, Marcel?
Mhm.
Kto przychodzi pierwszy?
Zrobiłam smoka.
Zrobiłeś smoka, elegancko.
Smoki są najlepsze.
Dobrze mówisz. Zobaczymy, do którego etapu nam się dzisiaj uda dojść, nie? Ostatnio chyba do 10 wave'a żeśmy doszli. Także zobaczymy, może będzie dobrze. Idą już chyba?
Co?
Idą już, nie?
Mhm. Dobrze.
A czemu ja zatrąbiłem? Aha, zamieniłem się. O, dobra. Widzisz zombiaczków? Ogród nam chyba już żreją. Chamki nie.
Nie.
Tu biegną. Dobra. Plants vs. Zombie, część pierwsza. Dwójeczka jeszcze jest niedostępna w pełnej wersji, także czekamy na dwójeczkę, aby zapodać ją już niedługo. Dobra. I jedna sekunda została. I następny atak zombie już idzie do nas.
Jak ci idzie, Marcel?
Dobrze. Żołnierza tylko jednego mam.
Żołnierza musisz rozwalić jednego i dobrze.
Mhm.
Ja będę pilnował ogrodu, ok?
O. Mhm. O.
Perfect wave, czyli udało nam się perfekcyjnie ten etap. Chyba dobrze, piątka. Dobra, mamy etap trzeci, najazd trzeci, tak? Dobrze masz? Poprawić ci?
Nie, spadzi mi ucho.
<laughs> Dawaj, dobra, już. Siadaj, jedziemy, bo już zombie atakują.
Ej, ogród zombiaków.
Co?
Zwany ogród zombie.
Dobra, ja ci pomogę, ok?
Mhm.
Zamienię się w karabin maszynowy. Poszedł.
Mhm.
Dobra, nie widzę żadnych zombie w koło. Chyba mogę się zamienić z powrotem w normalnego peashootera. Mamy drugi ogród do rozwalenia, Marcel, na drugiej stronie. Biegniesz?
Mhm. Biegnę. Ty broń ogrodu.
Dobra, będę bronił zaraz, tylko rozwalę ten jego ogródek, ok? Oni z niego...
Oni sam ogród.
Mhm. Czekaj, bo mamy delikatną awarię systemu. O, włączymy sobie tak.
On...
Elegancko. O, musisz mi pomóc, bo zawiesiłem się.
Cześć. Cześć.
Prawo, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, tam, tam, tam teraz, tu, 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 tu gdzieś leży, o. Proszę cię, zdąż. 6, 5, 4, 3. Dzięki. Dzięki, gdzie jest ogród nasz? A jest na razie jest cisza. Widzisz, zawiesiłem się, bo mi zadzwonił.
Rozwaliłam ogród zombiaków.
Bardzo dobrze zrobiłeś, a ja się zawiesiłem na chwilę, bo mi zadzwonił telefon, a z telefonu kręcimy kamerkę, nie?
Mhm.
I tak właśnie wyszło. Musiałem włączyć szybko tryb samolotowy, żeby mi następne połączenia nie przychodziły. Gruby idzie. Widzisz grubego? Dobra, gruby już nie idzie. Co tu się dzieje dalej? O, tu idzie.
Widzę.
Gdzie jesteś?
Tu.
To ty jak ten fajnie ogniem zieje. Widziałeś to, smoka?
Mhm.
Dobry wariat, nie?
Mhm.
On zaje kwiatki nawet.
Tak.
O, jaki dobry.
A to ty jesteś tu.
Chyba stał koło niego.
Tak? On jest dobry?
Mhm.
Ten z gazetą. Rzucę mu granat. Patrz. Patrz, jak wybuchnie. Poczekaj. Bam! Poszedł. Tu postawimy kwiatki pomocnicze jakieś.
Mhm. Bardzo mu pomagał.
Będziesz mu pomagał.
Mhm.
Przypominamy, Marcel, ty masz ekran u góry, no nie?
Mhm.
Ja gram na dole.
Losujemy coś.
Co mówisz?
Coś losujemy.
Losujemy coś, masz rację.
Wielkoluda.
Wielkoluda?
Mhm.
Skąd wiesz? To jest wielkolud?
Bo tu.
O ja.
Mhm. Bardzo ciężko ja go pokonam ze smokiem.
Mam... Tak?
Mhm.
Dobra.
Będziemy musieli go rozwalać.
Dobra, dobra, to ja też już... O kurde, mały z bombą przybiegł.
Mhm.
Nie lubię ich, wiesz?
Ja też.
A.
Co?
Dobra, tu idzie z gazetą, ale nim się zajmę za chwilę. O, żołnierze są też twarde, nie?
Mhm.
O kurde, wielkoluda widzę, no. O, chyba wielkolud do mnie strzela. Teraz zrobimy tak. O, chyba zginę. Nie, wielkolud pierwszy. Zginąłem, no. Dasz radę?
Co jesteś?
Po lewej, w lewo, w lewo, w lewo.
O, okej.
Nie w tą, nie w tą, za tobą.
Jest, ale tam jest.
Tam jest ten, gdzie krzyżyk, widzisz?
O, no.
To dawaj do krzyżyczka.
Tu, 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 tu. Nie, nie.
No, jeszcze 6 sekund, tu jestem. Spokojnie zdążymy, nie?
Nie.
Ja już dwa razy zginąłem, a ty ani raz?
Nie.
Ty jeszcze nie zginąłeś ani raz?
Mhm.
No fajnie, że ci idzie lepiej niż mi, co nie?
Mhm. Ani raz jeszcze nie zginęłam.
No widzisz. Dobra, ja się zajmę ich ogrodem tam, okej?
Mhm. Okej. Idę do ogrodu, zajmij. Ale niech cię nie rozwalą. Uważaj.
No muszę uważać, bo mam mało życia znowu, tak?
No.
Wave complete, czyli przeszliśmy tą falę. To natarcie. Teraz będzie natarcie, nie wiem które. Ups, op.
O, mogę ci zrobić słonecznika.
Tylko gdzie?
Tu mam doniczkę.
No to zrób mi słonecznika, żeby mnie uleczył. Dzięki, uleczył mnie słonecznik. Mam 108 życia, tak?
Mhm.
Ty masz 140, fajnie.
Tyle ile ty.
No, ty masz więcej trochę.
Tyle jak to?
Szósty etap teraz. Zobaczymy, jak nam pójdzie etap szósty.
Mhm.
I jedziemy. Co to jakieś auto stare ze złomowiska?
Mhm.
Co? Co?
Co, gdzie? Ja stoję na tym aucie teraz, wiesz?
Auto. A. Co? A no. Jakiego za schroniska?
Ze złomowiska, nie ze schroniska.
Co to jest?
Złomowisko?
Mhm.
Tam gdzieś się złomuje auta wszystkie stare.
A.
O-o.
Co?
Dobra, lecę po słonecznika.
O, zawiesiłam się.
Tak? Żyjesz jeszcze?
Mhm. Jesteś...
Dobrze, jest to etap szósty. Musimy dojść dzisiaj dosyć daleko, co nie?
Chodź sobie słonecznik.
No już sobie to zrobię, wiesz, sam. Zrobiłem sobie.
Mhm. Ja to zabiorę.
Dobra. Repeater, to nie jest shooter.
O, chodźmy do ogrodu. A ty mi zabijesz.
No, bo mi ogród chłopowie. Ty, tu jakaś czarownica biega.
Jaka?
Dobra, już jest rozwalona. A co to za doktor? Jakiś wariat, nie?
Jaka?
Wave completed, udało się.
Jaka czarownica?
Szósty. Ja nie wiem, coś tu widziałem przez chwilę. Tu leży, nie, to leżał doktor. Mam 63 życia, troszkę mało.
Zrobię ci słonecznika.
Dzięki. Zrobiłeś?
Mhm.
Gdzie? Tu jest, super. Dobra, mamy 103 życia.
O.
Dzięki za uratowanie mnie. Idą, idą tu bohomazy, tak?
Mhm. Cała życia.
Rzuciłem im bombeczkę.
Mhm.
Atakują jeszcze z tej strony, widzę zombiaczki. Dobra.
Zjadłam zombie. Prawie. O. Zabijajmy. O, zjedzą nam ogród.
Tak?
Mhm.
Ojej, to jest ten z deską.
Mhm.
Możesz go zjeść?
Mhm.
O, zjadłeś go całego?
Nie.
Nie?
Chciałam ci pomóc.
Dobra.
Trochę.
I co? I tyle? Jeszcze troszkę. Gdzieś są jeszcze. To jest etap siódmy. Czyżbyśmy przeszli etap siódmy? Co to za Rambo?
Rambor.
Rambor? <laughs> Rambo. Taki film był kiedyś, Rambo. No.
To był żołnierz.
Żołnierz, no. Żołnierzyk, tak?
Mhm.
Dobra.
A przeskoczysz tam mi, bo tam chyba jest zombie.
Nie, tam nie ma, tam się nie da iść.
Las.
O, idą.
O, mamy sobie zabrać dużo pieniążków.
Przygotowany jesteś na atak?
Co mamy? Patrz!
Zobacz!
No widzę, co to jest?
To jest to, co możemy zabrać dużo pieniędzy.
Mamy to rozwalić?
Nie!
Mamy tego bronić, tak?
Mhm.
Dobra, będę pamiętał.
O! O, co zwaliłam.
Super.
O, teraz tam.
Idzie ktoś?
Nie.
Ty, bo chyba nam ogródek jedzą. Pójdziesz zobaczyć?
Mhm. A ty broni tego.
No właśnie tam jest z drugiej strony jeszcze jeden, tak?
Mhm. O, jadą już.
To zajmij się nimi, ok?
Mhm. Zajmie. Zajmie. Nie umiem wszystkim zajmie.
Super. Super, super, dzięki. Pomóc ci tam, czy dasz radę?
Dam.
Dasz radę. Co to za pan przyszedł? Jakiś kibelek?
Mhm. To jest pan z deską.
Dobra, słoneczniki, życie. A ty masz życia bardzo dużo, widzę.
No.
No i dobra, udało nam się. Siódmy etap za nami chyba.
Musimy bronić tego.
Tak jak mówisz. Dobrze, no.
Ale już nie ma. Już nie ma.
Nie ma, już znikło? Etap dziewiąty. Ciekawe, jak nam teraz pójdzie. Stan naszego ogrodu jest całkiem dobry.
Mhm.
Jest ok, nie? Jest ok, jedziesz. Co tam obserwujesz?
Nic. Aj, zombie! Zombie!
Zombie, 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 graj zombie.
Zombie!
No. Dobrze.
Zamroziłam go.
Coś tam zjadł. Słupki?
Nie. Zrobiłam takie, żeby ich zamrażać.
Aha, o kurde, tu jest drugi. Ja chyba tu sobie zrobię taką... A ty go zjadłeś?
Mhm. Mało życia mam.
No to... Nie, nie masz tak mało. Nie jest źle.
No, ale...
Tu jest słonecznik, jak chcesz, chodź.
Sanki. Idę do niego.
Dobra, mamy wave.
O, jadą ogród!
No, wave dziewiąty prawie za nami.
O, bla bla la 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 bla. La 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 bla. La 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 bla.
<clears throat> Pozbierałeś sobie życie, słoneczniki?
La la la. Nie, ale zrobię sobie.
Zrób sobie, no. Ja tam sobie kwiatki.
Albo zrobię to. To zamraża zombie.
Tak?
Mhm.
Okej, ja nie wiem, ja ich nie znam wszystkich. Bo ty grasz w to więcej chyba niż ja, co nie?
Mhm.
New Zombo slots engaged, they will choose your room.
Losujemy.
Losujemy, no. I kogo wylosowałem?
Wielkolud.
Co ty gadasz?
O ja!
Damy.
Ciężkie.
Tak?
O to, ten. Nie lubię go.
Nie lubisz go? To ja się nim zajmę, ok?
Ja też.
No to dobra.
Chodź.
Dobra, tu już widzę wielkoluda.
Tak. O, idę do niego. Okej, ja go ożygam.
Ożygasz go, proszę, jakie słowa ładne, ożygam go. Tu jest granat.
O.
Już niedużo, jeszcze troszkę i go spadnie. No i dobra.
Po wielkoludzie.
Reszta, z drugiej strony teraz. Dostaliśmy jakieś osiągnięcie. Achievement.
Ogród zombiaków.
Bla, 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 tak, in Garden of Smoke. Dobra, idą. O, tu idzie ten, co go nie lubisz, tak?
Mhm.
O, on ma dużo życia.
No.
O kurde, jak on strzela mocno.
Ja go pokonam z tobą.
No to dawaj.
Ogród zombiaków, tas. Oj.
O, co on robi? Jeszcze trochę. Dobra, padnie. Ty, bo nam tam jakiś ogród wyszedł zombiaków, tak? Dobrze mówiłeś. Ty, ile tu zombiaków je nasz ogród?
O ja matko. Ja nie wierzę.
No.
Zjadł ich.
Dobra, lecimy dalej.
Ty zabijaj zombie, a ja zabiję.
Tak?
O, ma mało ogrodu życia. Ogród ma mało życia.
Tak?
Patrz ile. Patrz. Zobacz.
No już tam idę, już tam lecę. Wave completed, czyli udało się. Trzeba kwiatki zasiać.
Patrz.
No, nie tak dużo już ma, już końcóweczka.
Co?
Ale i tak jest dobrze. Jesteśmy w etapie, nie wiem, którym zaraz zobaczymy.
Zagrajmy. Ja nawet mam jeszcze ciała.
Tak?
Nikt mnie nie rozwalił.
No, całkiem dobrze ci idzie dzisiaj, co?
Mhm.
Oh yeah.
Dobrze zrobiłam.
Oh yeah, yeah, yeah. Dobrze zrobiłeś?
Mhm.
Bardzo.
Bo one zamrażają.
No.
Będę przy nim stał.
Tak?
Mhm.
Okej. Życie mamy całe. Słoneczniki mamy, wszystko mamy.
Ty też stój przy nim.
Super. Ty, idą, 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 idą już. Ojej, gdzie ja to rzuciłem? Dobra, ważne, że kogoś trafiłem.
Zamroziłam go ci.
Tak?
Mhm.
Marcel, pomagaj mi tu, co ty tam stoisz?
Chcę mu pomóc, bo on nic nie robi, tylko sam rasa.
No.
I chcę przy nim stać.
Oj, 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 patrz, ile mamy ogrodu życia, ja już nie żyję. Dobra, nie martw się, ja się ożywię sam.
O, o.
Oj, ogródek słabo wygląda, ja ci powiem.
Da się go uratować?
Ogródek chyba się nie da.
O, o. Przegramy.
Myślisz?
Mhm.
Musimy go teraz bronić bardziej, wiesz? Dobra, mamy który? Natarcie 12. To już jesteśmy dosyć daleko, etap 12. Tędy idą buraczki.
Twinkle, twinkle, little stars. O! Żołnierz!
Masz go tam? Dasz radę? Coś tam ogród chyba je. Dajesz radę go bronić?
Daję. Mam zamrażowca.
Tak?
Z takiego, tego... O, on mi zamrozi.
Czekaj, bo tu idzie budka, ty tu chodź wejść, go zjadaj, bo już za chwilę nam zjedzą ogród. No bardzo dobrze go połkłeś, ładnie. Chyba głodny jesteś.
O, buka! Pomogłam ci.
Tak, bardzo dobrze.
Hej, proszę zbieraj, hop!
No rozwalam, staram się, robię tu wszystko, co mogę. Prawie przeszliśmy już ten etap, jeszcze został ktoś. Gdzieś, nie widzę nikogo. Widzisz kogoś gdzieś?
Widzę jego zdjęcia, tam jest.
A czekaj, tu jest, to jest chyba o to chodzi. O właśnie.
Nie, tam jest żołnierz.
Nie idzie tu, no idzie żołnierz. Żołnierz, tak, ty, on lata.
Ty! I ja wiedziałam, że on...
Wave completed, zobacz, mamy 13 wave'ów.
Musimy teraz go bardziej bronić.
Tak, musimy go bardziej bronić, nie?
Mhm. Kiedy będziemy coś losować? Kiedy coś...
O, chyba mi się wydaje, że już teraz nie przejdziemy, wiesz?
Dlaczego?
Bo nasz ogródek ma bardzo słabo życia, bardzo mało.
Ale jego bronię. O!
Tak?
Antena! Nie tam anteny. Co zwal antena?
Jaką antenę? Gdzie jest?
Tam.
Aha, co ta antena robi?
Nic. Co zwal ją?
A po co?
Co zwal tylko?
O kurde.
Co?
Nie będzie łatwo teraz, ja ci to mówię.
No. O! Zombie! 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 Nie! Nie zombie.
Pilnujesz ogródka?
Mhm. Pilnuję.
Dobra, ja też chyba zostanę tu przy ogródku.
Musimy go pobronić.
No. Co to za antena? Po co ta antena jest, nie wiesz? Stój przy ogródku, ja idę na antenę, okej?
Mhm. Ty stój, stój.
Pilnuj ogródka, Marcel, bo ma bardzo mało.
Mhm.
To jest antena. Hakujemy, po co? Co ja robię, nie wiesz?
Nie wiem. Nie wiem.
Wiem, że ją hakujemy, ale po co? Coś zrobiłem, nie wiem. No gdzie są zombiaki?
A ja nawet mam całe życie.
Tak, idą, idą zombiaki.
Mam całe życie cały czas.
No wiem, ale ogródek nie ma życia.
O, ale ja przy nim stoję. Chodź! Druga antena!
Dobra, na razie poczekaj, na razie zombiakami się zajmijmy, ok?
Mhm. Chodź do mnie do ogrodu!
Jestem cały czas przy ogrodzie. Dobra, lecę po tą antenę, ok?
Mhm.
A zobacz, one się zajmują anteną.
Co? Co?
Czekaj, czekaj. One się zajmują, zombiaki się zajmują anteną, nie wiem czemu. Hakuję antenę, pilnuj ogrodu.
Co?
Pilnuj ogrodu. Chyba tak daleko jeszcze nie byliśmy, ja nie byłem przynajmniej.
Ja też. Ja mam cały czas całe życie.
No widzisz, tylko że ogródek nie ma życia. Zombie Transmitter Online.
Co to znaczy?
Że się znowu pokazał antena zombiaków.
Nie, nie rozwalaj! Nie rozwalaj jej!
Muszę, muszę.
Dlaczego?
Bo po to jest, żeby... O kurde, życia mam bardzo mało. Muszę uciekać stąd. Bardzo mam mało życia.
To idź po słoneczko. O!
Nic się nie martw. Stój tam, stój tam, pilnuj ogrodu. Ja tu życia jeszcze mam, wiesz? Ja tu jeszcze życia mam, wiesz?
A ja już przegram chyba.
Nie gadaj.
Ja przegram. O ja.
Co się stało?
Mam wielkiego.
Tak?
Pojawił się. Tego widziałaś?
Coś tam widzę, no.
Już go rozwalili. Co tam uciekło?
Coś tu leci. A, dlatego jest... Nie zhakowaliśmy anteny i nam zbombardowali ogród. I tak właśnie kończymy chyba. Czy jeszcze nie kończymy? Czyżbyśmy to przetrwali jeszcze?
On ma mało życia.
No.
Teraz musimy bardziej.
Ty, przeszliśmy tego wave'a, ale to było po prostu szczęście. To było po prostu szczęście.
Ma mało życia.
No ale zaraz już skończymy, już prawie jest koniec, wiesz? Już teraz nie damy rady po prostu tego zrobić.
Ratowało się.
Bo nasz ogródek już jest na wykończeniu.
Co?
Nasz ogródek już prawie nie żyje, wiesz?
Mhm.
Pilnuj zombiaku, pilnuj ogrodu, ok?
Mhm. Ty też pilnuj.
Tak.
Okej?
Okej.
O!
O, i tak właśnie kończymy. Dotarliśmy do etapu 13. Czy przeszliśmy 13? Zaraz się dowiemy. Tak mi się wydaje, co nie? 1, 2, 3, bla, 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 9, 10, 12, 13 był końcowym. 13 odparliśmy, także nieźle. Przybij pionę, dzięki za grę i gramy następnym razem, nie? Pozdrawiamy, łapki w górę, subskrybujcie, hej, cześć.